Witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym zaprezentować inwestycje, które są realizowane przez samorząd Dzierzgonia. Jesteśmy na drodze w miejscowości Nowiny. Mieszkańcy ci od lat mieli duży problem z poruszaniem się po tej drodze. Była to droga wykonana z jumb, stara, zniszczona, gdzie od wielu lat mieszkańcy tej miejscowości zabiegali o wykonanie porządnej nawierzchni. Nawierzchnia służy nie tylko tym mieszkańcom, ale również dużej rzeszy mieszkańców Dzierzgonia, którzy tutaj aktywnie spędzają swój czas. Jest to trasa biegowa ulubiona przez naszych dzierzgońskich biegaczy. Kolejną inwestycją, którą realizujemy dla Państwa, jest ulica Traugutta. Zrobiliśmy ją wspólnie z powiatem sztumskim. Też myślę, że w znacznym stopniu ułatwiła komunikację naszym mieszkańcom, a przede wszystkim ułatwiła postój samochodów w wyniku dużego rozwiązania, jeżeli chodzi o parkingi. W Jeziornie realizowana jest kolejna inwestycja polegająca na wybudowaniu chodnika. Przy tej inwestycji powstanie również boisko, przy realizacji którego są zaangażowani mieszkańcy. Wykonają nasadzenia, wspólnie będziemy siać trawę i dbać o jego nawierzchnię. Znajdujemy się na ścieżce edukacyjno-rekreacyjnej nad rzeką Dzierzgoń, zlokalizowanej w centrum, która została przygotowana do wypoczynku i rekreacji naszych mieszkańców. Gmina Dzierzgoń to również inwestycje w młodych mieszkańców. Realizujemy dla Państwa Klub Malucha. Już od grudnia swoją edukację rozpoczną najmłodsi nasi mieszkańcy poniżej trzeciego roku życia. Trwa również remont w budynku szkoły przy ulicy Zawadzkiego, gdzie powstają nowe sale edukacyjne dla naszych sześciolatków. Wkrótce przekażę kolejne dobre informacje o realizowanych dla Was inwestycjach.